Szczęść Boże, witajcie. Znów w tym samym lesie, znów z tym samym śniegiem. Pamiętacie, ostatnio mówiłem, wprowadzając w życie kontemplatywne, tak jak potrafię i tak jak sam je przeżywam i uczę się przeżywać, mówiłem o przyjmowaniu samego siebie. Mówiłem o tym, że to jest zadomowienie się w sobie, że to jest coś bardzo ważnego, żeby móc się spotkać z Bogiem, który we mnie mieszka, móc się spotkać też z drugim człowiekiem, bo przecież potrzebuję wiedzieć, kim jestem, żeby się spotkać z drugim człowiekiem. A to na tym też polega. Chciałem tylko dopowiedzieć jedno słowo do tego, mianowicie, że to mnie prowadzi do tego, że ja przed samym sobą, wobec samego siebie mogę się skłonić z szacunkiem. Tak? Wobec siebie samego, wobec mojego istnienia. To nie jest żaden egoizm czy narcyzm, kiedy ja kłaniam się samemu sobie, choć wiemy, że przecież kłaniać się mamy Bogu samemu. Kłaniając się, czy mając szacunek do samego siebie, bo o ten szacunek tu chodzi. I szacunek, który ja też łączę ze słowem łagodność wobec samego siebie, a zwłaszcza wobec słabości swoich, swoich grzechów, upadków, niewierności, podłości, różnych rzeczy, które w sobie odnajdujemy. To ponieważ ta łagodność w tym słowie, jak pamiętamy, czy jak widzimy, jest godność, łagodność. Lubię się czasem pobawić słowami i właśnie to mi kiedyś tak stanęło przed oczami, że łagodność chroni moją godność. Podobnie jak Bóg chroni moją godność. A Bóg, który nie chce zniszczenia i Bóg, który nie jest przemocowym Bogiem, więc ten Bóg strzeże mnie tak naprawdę. Ja, który jestem kochany i który kocham, ja taki jestem podobny do Niego. Nie który jest w jakiś sposób ciągle szorstko traktowany, maltretowany, niszczony, gnębiony. Nie, wtedy nie potrafię kochać, nie potrafię, wtedy chronię siebie na wszelkie sposoby. A potrzebuję właśnie łagodności wobec siebie i potrzebuję głębokiego szacunku wobec siebie. I jakby skłaniając się przed samym sobą, przed swoim istnieniem, to tak naprawdę skłaniam się przed tym, który mi to istnienie dał. Przed samym Bogiem, Twórcą, Stwórcą, Ożywicielem mojego istnienia. I warto, zwłaszcza w trudnych momentach, w trudnych chwilach, właśnie w jakichś trudnych sytuacjach okazywania swojej własnej słabości, którą sobie uświadamiamy, czy grzeszności, zobaczyć, czy ja mimo wszystko mogę sobie ich i potrafię okazać miłosierdzie. Czy ja w tym momencie właśnie takim, kiedy ujawniła się moja słabość, ja mogę być wobec siebie miłosierny i łagodny. Czy mogę sobie okazać szacunek? Czy jednak pojawią się we mnie szorstkie myśli na swój temat, a ty znowu taki, a ty owaki, a ty...
Coś, co tak naprawdę mnie niszczy i zabija i sprawia, że trudno mi kochać i trudno przyjmować miłość. To znaczy trudno przyjąć łaskę Pana Boga. Dlatego uważam, że to jest bardzo ważne. Miłosierdzie wobec siebie, łagodność wobec siebie, głęboki szacunek wobec tego, kim jestem, takiego, jakim stworzył mnie Pan Bóg. A drugie słowo, jakie chcę dzisiaj powiedzieć i temat, który jakoś wybrałem właśnie w tych okolicznościach przyrody, które teraz mamy przed sobą. Słońca, które się przebija przez drzewa, słońca, w którym no właśnie, pięknie oświetla ten las i ten śnieg. To kwestia, czy temat, który chcę podjąć, temat spaceru uważności. Spacer uważności. To jest takie określenie, które mówi o powolnym, takim, że tak powiem, powolnej drodze, którą pokonuję bardzo powoli i w której uruchamiam tylko moje zmysły. To znaczy spacer, w którym chcę być uważny, i on to właśnie oznacza, w którym chcę być uważny na to, co jest. Często mówię o tym, że ja chodziłem po lesie, nie widząc drzew, nie słysząc ptaków. Bo po prostu chodziłem zajęty swoimi myślami. Spacer uważności to taki spacer, w którym ja nie zajmuję się sobą. Owszem, przychodzą różne myśli do mojej głowy, pojawiają się różne odczucia, pragnienia, tęsknoty, wyobrażenia, pomysły, wspomnienia. To wszystko przychodzi do mnie. Ale ja się tym nie zajmuję. Ja jestem w tym, co teraz robię, w tym, co teraz jest. Tak jak teraz to, co robię, to powoli idę, patrzę w kamerkę smartfona, mówię do was, tak? Ale od czasu do czasu się rozglądam. I spacer uważności polega przede wszystkim na uruchomieniu zmysłów. Patrzę. Patrzę i nic nie robię z tym, co widzę. Przyjmuję to, co widzę. Przyjmuję. To wracam do pierwszego odcinka. Przyjmuję tę rzeczywistość, którą widzę. Przyjmuję ją moim wzrokiem i całym sobą. Patrzę bez oceniania, patrzę bez nazywania, patrzę bez robienia czegokolwiek. Pozwalam, żeby ta rzeczywistość, jakby, która mi się objawia, staje przede mną, weszła do mojego wnętrza. Czy coś tam zrobi, czy nie, to nie jest istotne. Ja mogę coś odczuć, nie muszę niczego odczuwać. Po prostu patrzę. Mogę podejść do drzewa, które mam przed sobą. Tak, teraz na przykład podchodzę do drzewa i po prostu mogę je dotknąć. Mogę poczuć jego fakturę, szorstkość, jak jest twarde albo nie, czy jest zimne, czy jest ciepłe, ale ja tego nie nazywam. Ja nie intelektualizuję tego, nie rozmyślam o tym, nie myślę już o tartaku i o tym, co by z tego drewna można było zrobić. Nie patrzę użytkowo na to drewno. Ja tylko po prostu doświadczam.
Dotykam, żeby doświadczyć, żeby spotkać się jakby z tą rzeczywistością, która przede mną staje, która się przede mną jawi. Mogę patrzeć na ten śnieg, na te drzewa. Mogę też się zatrzymać i tak naprawdę taki uważny spacer polega na częstym zatrzymywaniu się. Im wolniej idziemy, im wolniej się poruszamy, a wręcz im częściej się zatrzymujemy, tym nasza wrażliwość jest większa, tym więcej widzimy. Chociaż też nie chodzi o to, żeby więcej widzieć, żeby więcej dostrzegać. Chodzi o to, żeby patrzeć, żeby spostrzegać, postrzegać. Mogę się zatrzymać, posłuchać dźwięków, tych dźwięków, które są blisko mnie, dźwięków miasta gdzieś w oddali. Po prostu słuchać, nie nazywać tego, co słyszę, nie analizować w żaden sposób. Po prostu słuchać, patrzeć, dotykać, słuchać. Mogę wąchać, czuć, mogę smakować, choć w zimie teraz trudno coś może smakować. Mogę posmakować, jak śnieg smakuje, jaki jest ten śnieg, jakie to coś jest, ale bez nazywania, bez dookreślania, bez analizowania, bez intelektualizowania, rozważania tego. Proste patrzenie. I dla mnie to było odkrycie swego czasu i te uważne spacery dzisiaj z perspektywy czasu widzę, bardzo mi pomogły, no właśnie w mojej wrażliwości. Bardzo mi też pomogły zakorzenić się w tym, co jest teraz. To nie zawsze mi wychodzi i czasem nie wiem do końca jeszcze, co czuję, co przeżywam, zwłaszcza w moim wnętrzu, ale pozwala mi też zorientować się w rzeczywistości na zewnątrz, pozwala mi widzieć rzeczywistość taką, jaka jest. I na przykład, kiedy budzą się różne lęki, obawy, to, co warto zrobić, to jest zatrzymać się i powiedzieć, dobrze, ale co jest teraz? Co jest teraz? W czym ja teraz jestem? Czy ten lęk dotyczy czegoś naprawdę rzeczywistego, co byśmy może bardziej nazwali to strachem jakimś, o coś, o kogoś, o siebie? Czy to jest taki lęk, który jest, no byśmy powiedzieli, irracjonalny? Po prostu boję się czegoś, co się jeszcze nie wydarzyło i wcale nie wiem, czy się wydarzy, ale ja już się tego boję. Nie? To mnie bardzo wyciąga z tego, co jest teraz i nie pozwala mi przeżywać życia teraz. Wprowadza mnie w świat lęków, obaw i takiego tkwienia w sobie, które dołuje, które nie przynosi życia, które nie pozwala kontaktować się z tym, kim jestem naprawdę. I warto w takich momentach, zwłaszcza tych silnych emocji, które się w nas mogą budzić, wracać do rzeczywistości. Ale co ja widzę zmysłami? Gdzie ja teraz jestem? Co czuję? Co jest wokół mnie? Kim ja teraz jestem? Co ja teraz robię? Takie zakorzenienie w sobie, albo jak ostatnio użyłem tego słowa, zadomowienie, powrót, takie poczucie gruntu pod nogami, wręcz poczuć, co ja mam pod nogami, że stoję twardo na ziemi. Pomimo różnych lęków, obaw, to życie dalej jest, istnieje i Pan Bóg je podtrzymuje. Więc życzę nam wszystkim trwania w tym, co jest teraz, z naszymi przede wszystkim zmysłami, które są tymi receptorami, które chwytają rzeczywistość zewnętrzną, ale też pozwalają nam wejść do rzeczywistości wewnętrznej. Wszystkiego dobrego, zostańcie z Bogiem.